Część garderoby na literę S.
Skarpetki.
Co ubieramy, gdy jest zimno?
Kurtkę.
Męskie ozdoby.
Zegarek.
Częsty wzór na koszuli.
Krata.
Znana marka butów sportowych.
Nike.
Dziękuję. Skarpetka 5, kurtka 10, zegarek 25, krata 25, Nike 25.
90, tak jest.
90 punktów do pobicia. Co? Część garderoby na literę S.
Sukienka.
Co ubieramy, gdy jest zimno?
Czapkę.
Męskie ozdoby.
Zegarek.
Częsty wzór na koszuli.
Paski.
Znana marka butów sportowych.
Adidas.
Chyba więcej.
Sukienka 15, czapka 25, zegarek 25, paski 20 i Adidas 15.
Tak jest! Stówa!
Kurde.
Baja, ale dobry, dobry odcinek.
No szkoda.